Szczęść Boże! Pamiętacie akcję Nie wstydzę się Jezusa? Ciężko by było znaleźć w dzisiejszej Ewangelii tych, którzy powiedzieliby to publicznie, oprócz Jana. Bo wiara przecież może przeszkadzać w towarzystwie, w karierze. Kościół jak zwykle staje się popychadłem w gierkach politycznych. O wierzących mówi się jak o ciemnogrodzie. Nie wstydzę się Jezusa to bilet do trudniejszego życia. Zwłaszcza aktualnie, gdy łatwiej dokonać aktu apostazji niż umówić się na wizytę do lekarza. Od Jezusa też wielu odeszło, bo może liczyli na coś więcej. Może wydawać się, że Judasz zdominował ostatnie dni. On także spodziewał się czegoś więcej. Być może rozpoznał w Jezusie prawdziwego Mesjasza, który przychodzi uwolnić naród spod okupacji rzymskiej, spod pogańskich zwyczajów. Może spodziewał się, że będzie jakaś wojna, która da zwycięstwo. A tu ciągłe nauczanie, cuda, rozmowy o Bogu, wierze, religii. Nie tego oczekiwał. Nadarzyła się okazja, żeby zarobić, więc skorzystał. Nie pozostało to jednak bez reakcji Jezusa. Ponownie słyszymy, że ten, któremu daję kawałek chleba, ten mnie zdradzi. Ten znak chleba jest wyróżnieniem. Oznacza on, że na przyjaźni z tobą szczególnie mi zależy. Judasz jest jednak uparty, zatwardziały. Co postanowił, pragnie doprowadzić do końca. Nawet nie przytomnieje, gdy słyszy, co masz czynić, czyń prędzej. Nie otrząsa się i pyta, czy nie ja? Tak, ty. Czy tak się musiało stać? Czy ta cała scena nie wygląda dziwnie? Czy nie podsuwa nam pytania, że Bóg zaprogramował człowieka do wykonania konkretnego czynu? Do zdrady przyjaciela? Przecież pisali o tym prorocy. Pismo musi się wypełnić, zatem i zdrajca ma swoje zadanie w historii zbawienia. Warto przyjrzeć się zaskakującej postawie Jezusa, który świadomy zdrady i tego, co go czeka, w sposób całkowicie wolny się na to zgadza. Dzisiejsza Ewangelia podkreśla tę jego wolność. On nie tyle został zdradzony i wpadł w ręce oprawców, ale sam się wydał, bo taka była wola Ojca. Proroctwa spełniają się z dwóch powodów. Pierwszym jest, że Bóg sumiennie wywiązuje się z dobrych obietnic. Drugim niestety jest jakaś mroczna strona człowieka, coś, co determinuje do danego zachowania, co wynika z naszej grzeszności. Mówiąc krótko, Judasz nie tylko nie mógł zdradzić, ale nawet nie powinien. Coś się nie zdążyło poukładać w nim, że oddał się na pastwę tych swoich pragnień.
Tam, gdzie brakuje relacji z Bogiem, gdzie ludzie sami się od Boga oddalili, zawsze coś musi się popsuć. Niezgłębiona jest tajemnica ludzkiej nieprawości. Kierując się pozornym zyskiem, szczęściem i satysfakcją, musimy być gotowi na stratę, smutek i rozczarowanie. To i tak łagodnie. Wydaje się, że w każdym naszym grzechu pojawia się moment uświadomienia, że to, co robimy, jest złe. A jednak mimo wszystko brniemy w zło dalej. To jest właśnie ten moment u Judasza. Okazuje się, że zło wybrane uzyskuje w nas jakąś siłę, która nawet w momencie odsłonięcia się prawdy o nim dalej pcha nas do działania zgodnego z tym wyborem. Jest to siła zamysłu i wyboru wcześniej podjętego, który zawsze posiada jakiś dobry zamiar. Istnieje wręcz trudność wycofania się z podjętego zamysłu. Jezus przestrzegł Judasza, próbując go przekonać, jak straszną rzeczą jest zdrada, którą planował. Mimo to Judasz nie zrezygnował. Widocznie nie wierzył Jezusowi i uważał, że wie, co robi, że jego postępowanie jest słuszne. Nas też Jezus przekonuje, jak może, czasem nawet straszy, byśmy nie popełniali jakiegoś błędu, grzechu, a my i tak robimy swoje. A potem wpadamy w rozpacz, jak Judasz, uświadamiając sobie, co zrobiliśmy. Warto więc ufać Jezusowi. Bóg wie, co jest dla nas dobre. On zaprasza nas do wspólnoty ze sobą, tak jak Jezus posłał uczniów, żeby przygotowali ucztę, by mogli razem zasiąść do wieczerzy. Zaprasza wszystkich bez wyjątku. Zaprasza, żebyśmy z Nim szli przez życie, by z Nim decydować, co jest dobre dla nas. To nie Bóg zniewala przez przykazania. To nie On jest powodem do rozpaczy. To nie Jego się mamy bać, ale własnego grzechu. Tylko decyzje zmieniają świat. Zmieniają świat na lepsze lub gorsze. Jeśli podejmujesz decyzję, żeby czynić dobro, to znajdziesz też sposobność, by to dobro czynić. To samo w drugą stronę. Niech więc decyzje, które na nas spadają, idą tylko w tym właściwym kierunku, gdzie nie uczynię krzywdy ani sobie, ani nikomu innemu. Do zobaczenia jutro. Z Panem Bogiem.